Boże, Mojang, to ty? Co dzisiaj daliście w nowej aktualizacji?
Stary, patrz na to.
No.
Dodaliśmy nowe animacje wchodzenia po lianach.
Wow, Mojang, ale nie widzę różnicy.
Ja też jej absolutnie nie widzę, ale wreszcie dodaliśmy coś nowego.
Wow!
Wow! Dobra, chodź za mną, pokażę ci kolejne nowości.
Dawaj dalej, dawaj dalej. No, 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 no. Co tym razem, co tym razem?
Od dnia dzisiejszego postanowiliśmy dodać wegetariańskie kotlety.
Okej, Mojang, na pewno komuś się to spodoba. A mogę jednego?
No mi... Jasne, ale mi na przykład się to nie spodoba. Kto jest wege, ten rucha kolegę. Chodźmy dalej.
<laughs> Okej.
Teraz najlepsze. Kiedy wejdziesz w trzcinę cukrową, ona staje się niewidzialna.
Mhm. Serio? Pokaż. Ej, Mojang, bo chyba mnie oszukałeś. Ja wszystko widzę.
Nie, serio, tylko to działa na singlu.
A.
Wow!
Wow!